Ahoj przygodo. 10 lipca 2022 roku. Dzisiaj zrobiłem mały rekonesans, małą wycieczkę po okolicy. Najdalej gdzieś tak 700 metrów w linii prostej od ogrodu, od pasieki. I obejrzałem lipy, które jeszcze kwitną, inne już przekwitły. I chcę powiedzieć na temat gatunków lip w Szczecinie, a może i w Polsce. Podstawowe dwa gatunki to jest lipa szerokolistna i drobnolistna. I zachodzi tutaj takie zjawisko, że one się sukcesywnie przez wiele, wiele lat krzyżują między sobą. Wynikiem tego jest kwitnienie lip w różnym terminie. Jak w Szczecinie obserwuję, to lipy kwitną gdzieś tak od 20 czerwca około, a dzisiaj jest 10 lipca i jeszcze kwitną. A w ogrodzie różanym tydzień temu widziałem lipę, która ma bardzo malutkie pąki kwiatowe, czyli ona może teraz zaczyna kwitnąć, a będzie kwitła jeszcze przez jakiś czas, czyli gdzieś do 15 lipca mniej więcej. Co do lip, to one nie rosną same od wielu, wielu lat. Kiedyś się tym ludzie zajęli i sprowadzali lipy do Polski z różnych stron. Kaukaska, amurska i wiele, wiele innych, jest ich kilkadziesiąt gatunków. A niektóre niezbyt chciały rosnąć w naszych warunkach. I ludzie, jak to ludzie, siłą postępu, rozumu, zaszczepili obce gatunki na podkładkach naszych gatunków. Tam można poznać, gdzie rzadko to się trafia, ale można to poznać, kiedy odrosty przy korzeniu są na przykład lipy szerokolistnej, a cała korona jest inna. To znaczy, że tak zostało posadzone, że miejsce szczepienia nieco, nieco albo równo z ziemią jest i następują odrosty z podkładki. To przy niektórych drzewach można zaobserwować. Tak robiono kiedyś w Warszawie, koniec XIX, początek XX wieku. Tam też dbano o to, żeby była szeroka gama odmian lip i terminu kwitnienia. Pamiętam kiedyś w latach 70., teraz związki pszczelarskie tego nie robią, przynajmniej ja o tym nie słyszałem, była akcja sadzenia lip. Związek Pszczelarski nie w Szczecinie, poza Szczecinem, skontaktował się z jakimś tam nadleśnictwem, które udostępniło sadzonki różnych odmian wyhodowanych i Związek Pszczelarski pośród swoich pszczelarzy propagował akcję sadzenia lip.
Przez to pracujemy dla przyszłych pokoleń. Kiedy tylko patrzymy, a u mnie nie ma lip, u mnie nie kwitną, ale w obecnych warunkach można się tym zająć i posadzić odpowiednie gatunki lipy, żeby następne pokolenia mogły z tego korzystać. Uważam, że obecnie ten typ myślenia u nas prawie nie występuje. A ekologia w tym kierunku zboczyła na niewłaściwe tory, straciła logikę. No i jest jak jest. Krótką relację z tej wycieczki, którą dzisiaj odbyłem, we fragmentach zamieszczę za chwilę.
10 lipca 2022 roku. Na Pogodnie ostatnia lipa kwitnie. Słychać, jak brzęczą. A tu nieco bliżej.
Ta lipa akurat kończy kwitnienie 10 lipca. Tutaj mamy rząd lip drobnolistnych, które właśnie kończą kwitnąć. Ta lipa kwitła jako jedna z pierwszych. Obecnie ma takie duże owocniki już. Kiedy tamta ma już takie duże owocniki, a do tej jeszcze przylatują owady. Jeszcze słychać, jak brzęczą. Ale już kończy kwitnienie. W tym uliku weselnym matka wyszła z matecznika. To musiało nastąpić kilka godzin temu. O, tu chodzi. Młodziutka matka. Wykorzystam ją do odkładu, który zrobię jako matka zapasowa na wiosnę, bo nie wiadomo, co nas czeka na wiosnę. Gdyby się zdarzyła jakaś katastrofa, będziemy mieli matkę do dyspozycji. Nie trzeba będzie robić akcji, żeby na początku wiosny martwić się i reaktywować rodzinę.